Dwójeczka do góry. Słyszysz? Powolutku, pamiętaj, żeby sprzęgło wciskać, jak zmieniasz bieg. Sprzęgło, jak chcesz stanąć. Co?
Czemu to nie
Elegancko.
Co?
Elegancko. A co ci?
No chciałam, żebyś mnie słyszał.
A.
No to stoi.
Dobra, chuj z tym, coś tam słyszy.
Teraz lepiej?
No. Poszła. No i kita. No tak. I sprzęgło i spróbuj sobie przyhamować. Sprzęgło i hamulec przedni. Musisz wyczuć to wszystko, dobra. I se jedź. I na prostą kita i hamulec. I se testuj. Co?
Wstecz.
No luz. No i daj to. Poćwicz se te zmienianie biegów, nie?
A to za krótkie odcinki są, ja się nie rozpędzę, muszę już hamować, wszystko robić, tu ludzie chodzą, samochodów jest dużo, dzieci się
No a na ulicy w mieście to myślisz jest inaczej? <laughs> Dobrze, że właśnie są jakieś przeszkody, bo coś się dzieje.
Mhm. Wiesz, jaki to stres?
<laughs> No.
Ja jak będę jechała,
W nocy, żeby nikogo nie warka stoi.
to warka stoi.
No. <laughs> Dawaj na kolano, to ci zrobię zdjęcie. Tutaj. <laughs> No. Nic się nie dzieje. Trzymaj.
Jest.
No. Jak się jedzie z pasażerem.
Ale zobacz, staję nogami.
No.
Widzisz?
Ale ile? No z 2 centymetry, nie?
20.
Tak, 20.
No całą stopą, a czubkiem.
Jeszcze wezmę tą sprężynę, skręcę na maks. Tam jeszcze z centymetr zostało.
Trzymasz się?
No. Spokojnie, dwójeczka.
Kurwa, kto to wymyślił do góry bieg? Gorzej są 1, 2 i 6 będzie. Nie łażenie. Nagrywasz to?
Nagrywam, no. Nie jeździcie nigdy tak jak ja.
<laughs> No, na zdrabkę.
Na zdrabkę i bez kasy.
Ale ufasz mi.
No.
No. Nagrywanie.
To będę jechał przed tobą. Co?
Nie. Nie umiesz wyjść na spacer?
No umie.
Ja za pół godziny wrócę.
Jak za pół godziny?
<laughs> No dobra, jedź. Coś śmierdzi.
Nóżkę se schowaj.
Co?
Nóżkę se schowaj, bo nie pojedziesz.
Coś się świeci na żółto, o jakiś ABS.
No to dopiero jak ruszysz, to zgaśnie.
Aha.
Jedziesz?
No jadę.
<laughs> Dobra, dzisiaj kolano zaliczone. Pierwsza jazda po szosie. Słuchajcie, no ktoś mądrze to wymyślił, zobaczcie, aby taka kropecka się wydarzyła. I totalnie nic więcej. Tak odstaje ta kierownica, że Niczym innym nie zahaczy, nie? Także tak. A jak to mówią motocykliści, należą do tych, co leżeli albo będą leżeć, także mysza już ma za sobą. <laughs> Pozdro.
Zapraszamy na naszą stronę budowa domu systemem gospodarczym.pl.